Mida dojechali! Kurwa, w pięciu!
O. Majkowski. O! Kurwa! Ja ci dam w pięciu, cwe jebany!
Czterech. Czterech.
Ja ci dam kurwa w pięciu.
W czterech.
Czterech to ci kurwa starą zapinamy, nie? Czujesz to? <laughs> Kurwa, jebane kofragę.
Koch, kuchnię cofnął z B.
Kuchnia. Kuchnia.
Po bomb. Utkaj pizdę.
Kuchnia.
Aż jest na B.
Kurwa, zamknij pizdę jeden z drugim i ósmym.
Kuchnia.
Co to się... Co my dzisiaj mamy z banią?
Widział go, kurwa, bo patrzył na niego.
sześćdziesiąt cztery.
Słyszeliś, słyszeliście rundę o, y, y, legendę o O, o niemym buchaju, który tak długo, długo żuł gumę, że oślep?
Słyszeliście rundę?
Dobra, y, Raszujemy B.
Śmieszne, kurwa.
Raszujemy B.
Śmieszny jesteś, kurwa.
Kup se smoka, lolek.
Tak. Od walenia konia się ślepny nie ponoć.
Co?
<laughs> Debilu, ślepnie, a nie głuchnie.
A,
A.
Ty kolujesz tak, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
No, no i super.
No i kurwa prawdomówny.
Siedem razy coś powiesz na piętnaście rund, kurwa.
Z czego osiem to jest kurwa twoja stara.
Damian, ty kurwa matematyki w burdelu się chyba uczyłeś.
Skitu.
Czemu?
Siedem razy coś powiesz na piętnaście rund, a czego osiem to twoja stara. <laughs> Nie no hit, kurwa, nie mogę. Pierdolony Afganistan.
Już, już jest późno.
Nie, to nie o to chodzi.
<laughs> Nie o to chodzi. Aha.
Po głowie mini.
Rampa.
Nie, nie, nie. A czemu nie powiedziałeś, że long?
Skąd miałem kurwa wiedzieć?
<laughs> No nie wiem, stary, kurwa, jak już dajesz info, to kurwa albo pełne, albo kurwa nie wiem, stary.
Ja pierdolę.
No, skoczył.
Nie doskoczył okna. Flashuję pod okno. Ej, zamknij oczy, kurwo! Biało mam.
Brawo.
Laki jak sam skurwysyn.
Ty mówiłeś, fleszuję pod kon, zamknij oczy, kurwo, i później biało mam. <laughs> Skolowałeś i sam się posłuchałeś.
Ale to chyba nie mój był, ale nie. Jebać.
To był Bo nikt nie flashował.
Twój.
Mnie nie piz, nie piznął, miał kurwa heada za
K, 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 chyba.
Kurwa! Kurwy jebane!
Eee, kurwa, łamiesz mi nogę!
Kurwy wędrowniczki.
Nogę
A, a to jest... A to jestem kurwa głufim jebanym z tego.
Tak, tak.
<laughs> To jest zajebiste.
Dobry, Kurwa, synu, nogę łamiesz!
to jest. Kurwa.
Łaja!
Co ty robisz, kurwy, synu, nogę łamiesz?
Ogólnie to...
Dobry flash, Solar.
Jest beczki!
<laughs>
Konektor.
No pomóż mi, żółty kurwo jebana!
Ja pierdolę, co za kurwa szczęście jebane.
Skurwy synu, nogę łamiesz!
Debil.
Kałach.
Easy clutch.
Kałacha na glebę masz.
Trzy kule.
Mały.
Headshot. Nie no, dwadzieścia kulek miałeś, co ty robisz?
No i kurwa.
Ja.
Ej, no bo dałeś mi info trzy kule, kurwa.
On tak, zabiłem, ja pierdolę!
Ej, ale podobało mi się, jak...
Trzy kula.
Podobało mi się, że stapował czwartą kulą, ale i tak strzelał, no nie?
<laughs>